Kochana, cudowna istoto, niechaj ci się darzy we wspaniałej okazałości i mądrości wszechświata, jaka przepływa przez ciebie. Jesteś cudem, jesteś światłem, jesteś Bogiem, jesteś Stwórcą. Ty nim jesteś. Wszystko to, co teraz masz, ty sam stworzyłeś. Pamiętaj o tym. Jesteś Stwórcą, kreatorem, Bogiem swojej własnej rzeczywistości. Nie oddawaj mocy okolicznościom, miejscom ani ludziom. Nie oddawaj swojej mocy na zewnątrz. Bądź od... i zacznij być odpowiedzialny za swoją własną moc kreacji, którą masz tutaj. Połącz ją z sercem Twym i zobacz, co ci wyjdzie.